No to dzień dobry, bardzo nam miło, że jesteście. I pan dyrektor festiwali, producent, pan Stanisław Dzierniejko i jego firma Stajko Film. Jak od 18 lat jest producentem wydarzeń i on oczywiście tutaj kompendium wiedzy Państwu przekaże.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, 18. edycja Festiwalu Reżyserii Filmowej i 14. edycja Festiwalu Aktorstwa Filmowego. W tym roku w dniach 24-29 maja rozpoczynamy uroczystą galą, która odbędzie się w hali stulecia, w sali kongresowej w sobotę o godzinie 24, w sobotę o godzinie 19. Od kilku lat gala odbywa się właśnie w tym miejscu ze względu na ogromne zainteresowanie festiwalem i z tego powodu starałem się zorganizować taką salę, żeby jak największa ilość ludzi mogła się zmieścić. A w sali kongresowej jest 1000 miejsc, także mam nadzieję, że wszyscy chętni znajdą również miejsce dla siebie. Tak jak wspomniałem, tę galę sobotnią poprowadzi Ania Dereszowska wspólnie z Michałem Milowiczem. Tego wieczoru wręczymy już pierwsze nagrody specjalne. Nagrody specjalne, czyli kryształowego dzika właściwie dwa kryształowe dziki i jednego złotego szczeniaka. Kryształowe dziki trafią do rąk Wojciecha Marczewskiego, znakomitego reżysera za wybitne osiągnięcia w reżyserii filmowej, twórca chociażby takich filmów jak Zmory, Dreszcze czy Ucieczka z kina Wolność. A druga nagroda Kryształowego Dzika trafi do rąk Adama Woronowicza, wybitnego, znakomitego aktora, lubianego, to jest bardzo ważne, również przez widzów. I nagroda, którą przyznajemy po raz piąty w tym roku przyznamy tę nagrodę, nagrodę Złotego Szczeniaka imienia Piotra Machalicy, mojego zmarłego przyjaciela, i tę nagrodę otrzyma w tym roku Sonia Bohosiewicz. To jest nagroda dla aktora śpiewającego. Sonia na zakończenie tego wieczoru również będzie miała recital, to jest premierowy jej recital, piosenki jazzowe w jej wykonaniu z filmu Ekscentrycy. Także na to szczególnie również Państwu polecam. Kolejne dni to jest niedziela. W niedzielę będzie dzień wolny od filmów, będą programy artystyczne. Tutaj szczególnie polecam Występ Marka Koterskiego, znakomitego reżysera, twórcy chociażby takiego filmu jak Dzień Świra czy Porno. I Marek tutaj wystąpi w takiej nietypowej roli. Marek będzie śpiewał tego dnia wspólnie ze swoją żoną Małgorzatą Bogdańską. Wszyscy jesteśmy ciekawi, jak to wypadnie. A zwłaszcza jego koledzy reżyserzy, którzy tutaj przyjadą, będą siedzieć w pierwszym rzędzie i oceniać walory artystyczne, tym razem swojego kolegi piosenkarza. Tego dnia również tutaj pozwolę sobie zareklamować moją książkę najnowszą. Tego dnia o godzinie 20 odbędzie się wieczór mój autorski z najnowszą książką Anegdoty filmowe i różne inne. To szczególnie Państwu polecam, ponieważ wydaje mi się, że to jest chyba najlepsza książka z tych, które do tej pory napisałem, bo jest przede wszystkim zabawna. Anegdoty filmowe i różne inne, anegdoty opowiedziane jeden do jednego. Tutaj nie ma żadnych wielokropków ani substytutów, dlatego we wstępie napisałem, że książka przeznaczona jest wyłącznie dla czytelników dorosłych i zalecam czytanie jej po godzinie 23. To jest w niedzielę. Od poniedziałku do środy pokazujemy filmy konkursowe. W tym roku jest 6 reżyserów nominowanych do Nagrody Złotego Dzika i 14 aktorów nominowanych do Nagrody Złotego Szczeniaka za pierwsze i drugoplanowe role kobiece i męskie. I to jest właśnie od poniedziałku do środy włącznie i w tych dniach również będziemy mieli takie wydarzenia okołofestiwalowe, czyli tutaj szczególnie zależy mi na tym, żeby festiwalowymi wydarzeniami trafić również do tych najmłodszych. Będziemy tradycyjnie, jak każdego roku, organizujemy festiwalowe czytanie dzieciom. Chcemy w ten sposób odciągnąć dzieci od komputerów i zachęcić do czytania książek i w tym pomagają właśnie nasi aktorzy. W tym roku będzie to Zbyszek Zamachowski, będzie Gabrysia Muskała, Robert Gonera, Zbyszek Waleryś. Będziemy w przedszkolach czytać dzieciom bajki i zachęcać do wspólnej zabawy. Organizujemy również dla młodzieży naszej wrocławskiej, jak co roku, warsztaty aktorskie, które poprowadzi w tym roku Zbyszek Waleryś, znany chociażby z takich filmów jak Papusza, znakomitej roli, którą tam zagrał, za którą obsypany został wręcz nagrodami, ale również takich filmów jak Quo Vadis, czy w Pianiście nawet zagrał w oscarowym filmie. Także na pewno jest to duża atrakcja dla młodzieży.
I gala zakończenia 29 w czwartek, również hala stulecia, sala kongresowa. Tam tę galę poprowadzi Piotr Gąsowski wspólnie z Kasią Skrzynecką. Kasia Skrzynecka po raz pierwszy poprowadzi galę festiwalową. Piotr Skrzynecki już jest zaprawiony w boju, także on już poprowadzi chyba po raz szósty jedną z gal, która w Festiwalu Aktorstwa czy Reżyserii Filmowej. Także Piotr już jest tutaj znaną osobą i lubianą. On po prostu potrafi to robić i robi to w sposób znakomity. Także często zapraszam Piotra do właśnie, żeby zechciał poprowadzić galę. W tym dniu wręczymy już nagrody dla zwycięzców konkursów, czyli tak jak wcześniej powiedziałem, dla reżysera, który będzie dzierżył berło zwycięzcy, tego najlepszego reżysera roku 2024-2025. W tym roku, jak zresztą każdego roku, jury składa się wyłącznie z reżyserów filmowych. Ja, tworząc ten festiwal, wpadłem na taki pomysł, żeby pracę reżyserów oceniali ich koledzy, że ci, którzy wiedzą najlepiej, jak wygląda ich praca, jak należy ocenić tę pracę. W tym roku będzie przewodniczącym Waldemar Krzystek, nasz wrocławianin, znakomity reżyser, Felix Falk i laureat ubiegłorocznej nagrody, czyli Radosław Piwowarski. I ta trójka będzie oceniała filmy pod względem reżyserskim. Natomiast jeśli chodzi o aktorów, to w tym roku będzie Robert Gonera, Zbyszek Waleryś, to są aktorzy znakomici. I na taką przyczepkę ja też się dołączyłem do tego grona, także będziemy oceniać te filmy i werdykt poznacie Państwo podczas właśnie gali zakończenia. Tego dnia wręczymy również nagrodę za wybitne osiągnięcia w aktorstwie filmowym Platynowego Szczeniaka. Tę nagrodę przyznajemy już od 14 lat i tę nagrodę otrzyma w tym roku Robert Gonera, nasz wrocławianin, znakomity aktor i myślę, że Robert w pełni zasługuje na tę właśnie nagrodę. Będzie na zakończenie festiwalu, na zakończenie gali program artystyczny. To będzie monodram w wykonaniu Basi Garski, młodej aktorki, która poświęciła ten monodram właściwie Elżbiecie Czyżewskiej, znakomitej aktorce. I to jest mój najszczęśliwszy dzień. Na to serdecznie również Państwa zapraszam. Jak co roku udaje mi się znaleźć sponsorów Sponsorów i donatorów, którzy chcą wesprzeć <clears throat> właśnie te wszystkie wydarzenia festiwalowe. I w związku z tym tradycyjnie w tym roku będzie wstęp na wszystkie wydarzenia będzie bezpłatny. Także można tutaj czerpać z tych wydarzeń pełnymi garściami. Trzeba będzie, no cóż, no trzeba będzie ustawić się w bardzo długiej zapewne kolejce, jak co roku, po odbiór wejściówek i zaproszeń, które zaczniemy rozdawać w sobotę o godzinie 12 w Multikinie Pasaż Grunwaldzki. Ja wiem, że to jest pewien problem, bo no, zwłaszcza ludzie młodzi mówią, że czy nie można było tego załatwić przez internet, żeby można było, no wiadomo, czasy się zmieniają. Niemniej jednak ja to robię celowo, dlatego że ludzie starsi, ci, którzy nie mają takich możliwości, nie są tak obcykani w internecie, żeby mogli tradycyjnie, w tradycyjnej kolejce stanąć i odebrać te zaproszenia i wejściówki. Jest to wysiłek, no ale wydaje mi się, że to, co oferujemy, warte jest tego, żeby poświęcić trochę czasu i stanąć w tej długiej kolejce, żeby upragnione te bilety i zaproszenia otrzymać, a takie wystane w trudzie te zaproszenia pewnie lepiej później smakują, jak to się mówi, że jest później większa frajda z tego. Także to jest cały program tego festiwalu i okołofestiwalowych wydarzeń. Tradycyjnie zapraszamy, jak co roku, miasta partnerskie z Dolnego Śląska do współudziału w pracach nad festiwalem. W tym roku będzie po raz 9 już Bystrzyca Kłodzka, tam też będą organizowane wydarzenia festiwalowe. Tam będzie Andrzej Grabowski ze swoim recitalem, między innymi i właśnie Basia Garska również z tym swoim monodramem, o którym wcześniej wspomniałem.